Nie widziałem tego momentu, jak się przewrócił.
I mówi tak, idzie, patrzy, a ksiądz, który odprawia mszę, to jest ten człowiek, który z tą kobietą go tam pomagał mu, nie?
No szkoda go było. To człowiek, który ma 80 lat, no to...
Jest taki fajny.
I poszedł i mu to powiedział. A on do niego mówi, ja mam brata bliźniaka, który też żyje.
To w ogóle to nie? Nie, nie.
Pojechała ze swoim facetem do Chorwacji i słyszy z tyłu: Robert, Robert. Mówi, ty słuchaj, ktoś cię woła. Przestań tutaj, no gdzie? Robert, Robert. No ktoś cię woła. Odwraca się jego sąsiedzi. Ja mówię, któregoś roku pojechaliśmy do Władka, nie widziałam Skorupińskich przez cały rok w Mszczonowie, a mieszkaliśmy 2 tygodnie. A mieszkaliśmy w dwóch końcach miasta. Jakby chciał, no, wszystko się wyda, nie?
No.
No. Zresztą sama poszłam na dyskotekę we Mszczonowie, a to mojego, jeszcze wtedy nie męża, tak? Kuzyn zjechał z Nadarzyna. Na imprezę.
I tak to się wydało.
No. No. I zaraz jest, wiesz.
Jak to się baluje.
Niby nic, nie? A tak to się zaczęło.
Jak w tej piosence. Bez przyczyny ta piosenka się nie znalazła.
O, i to jaki przebój.
O!
To tak ja zawsze, zawsze, zawsze mówię, że ja to lubię jeździć na to zachodnie
O!
Pani Haliny Kunickiej, tak?
wybrzeże, tam dalej od Kołobrzegu,
To miejscowość
To ciszej.
bo mówię, nie oglądam tych buzi
na Jest.
Tak ci się wydaje.
mszczonowsko-radziejowicko-żelazowskich.
Ja byłam na majówce i spotkałam stąd kopitkę.
No i właśnie
Była za Kołobrzegiem.
tak rozmawiam z tym, ze starym dzielnicowym, z Zielińskim ze Mszczonowa. A on mówi, no, mówi, stoję w kolejce w Świnoujściu, odwraca się Koperski i mówi, a ten dzielnicowy to wszędzie.
8. 8 osób jest, tak?
A miał nie wiem, coś tam, wiesz, z drogami były problemy,
Nie ma.
Dwie są na górze.
a ten to starszy
A kto jest?
4, 5, 6.
zawsze był.
Kto jest?
Pani Jola i pani...
O kurwa. No przestań.
Dwie przed.
Po co to mówię? Tak miło było.
A tak miło było właśnie. Ktoś fałszywy przyjdzie.
Się przestań.
To jest za dużo było.
Wakacje są, daj spokój.
No przecież przyszła. No przecież już przyszła.
Dobrze, że już przyszła.
Nie wychodź, nie wychodź.
Teraz to wejdzie powieść.
Nie wychodź.
Nie siedź na
To nie robota.
Bo powiedziałeś chyba coś na A no, mówię, po co to mówię?
Tak, czy to jest to
Nie,
Było miło.
wychodzi, gdzieś tam?
nie, mąż pracuje, ja jeszcze na razie.
I ja, a Basia mówi, ktoś fałszywy przyjdzie. Ja mówię, siadaj, nie wychodź.
To na pewno.
Ma roboty trochę. No to dobrze.
Na razie tak jest wrzesień, tak wiesz.
A co? A co jest teraz? No nie gadaj.
Moje dzieci dosłownie mówiły tak, mamo, tylko nie rób nam jedzenia.
Pewnie się martwi, będzie, że jak nie będzie miała roboty, to święta nie będzie.
Ja mówię jeszcze raz, tylko nie rób nam jedzenia, bo znowu się będzie dla niego gotować.
Nie, Nie? Ale ja...
Może ją dam.
To nie
Na mnie
Mogę lepiej robię.
wiem, tam wiesz, Marek że i ma, no bo ona mówi,
Dlaczego nie? Poczekaj, może będzie miał roboty jesienią.
No,
powinien
Są
No.
Bo mam za co jechać. No i z widokiem na morze.
To jest zaufanie, słuchaj, nie wiem.
Bo bardzo potrzebne.
Nie wiem, słońce, zaufanie.
Tak, zostawię.
Przypięłam i koniec. Jak mówisz, to ja ci wierzę. Ja kupiłam 40 piętro.
A Pani ją, prawda, jakby spółki, nie?
A Kornelia nie chyba wiedziała.
Nie, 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 nie.
A co tu?
Ja mam swoją
Aha.
Ja wiem, no ja wisiała w zeszłym tygodniu we wtorek,
własną.
Bardzo widzę.
nie? Nie, to może razem.
Już. Tam.
Widać. Pochwalenie.
A, no to dobrze.
No.
Jak jesteśmy, a jeszcze się nie rozpoczęło się jeszcze nagrywanie, ani?
Nie mam pojęcia.
Chyba nie.
To może przypomnę, że jak macie Państwo znajomych sołtysów, którzy łapią się na tą ustawę o dodatek dla sołtysów, to przekażcie Państwo informację, że wydaje jeszcze zaświadczenia cały czas.
A była to ode mnie?
Znaczy ta ode mnie to...
Sadowska?
Tak, tak.
Pani sołtys żyjący, prawda?
Chodzi o ten dodatek do emerytury.
Tak, tak.
Tak.
Pani sekretarz sołtys żyjący.
Pani Maria też.
No tak, no
No tak, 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 no przecież nieżyjący nie przyjdzie do mnie. Mogę ja tylko do niego iść.
Dodatek do emerytury.
Ale rodzina.
Nie, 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 nie.
Dodatek do emerytury.
To tylko osoba pełniąca funkcję.
Tylko.
Która pełniła funkcję bądź pełni do tej pory.
I ma prawo do emerytury.
Są to dwie kadencje i ma prawo do emerytury oczywiście.
Nie no, bo poprzednie przeżyła, to
I
Albo jest na emeryturze.
Oglądam.
pełniła funkcję przez 8 lat i dwie kadencje.
Na dół.
Minimum.
paręnaście.
Tak. Dobrze.
Tam starszy?
Od Radosław.
22 zaświadczenia wydałam, czyli 22 osoby ubiegały się o ten dodatek.
No i
A u nas Kuklówki poprzednia pani sołtys?
Pani Janina.
A jak się nazywa?
Sadowska?
Sadowska na pewno, ale czy to... A, nie wzięłam tego.
a Pająkowski?
Tak, pan Jurkowski Stanisław, tak, jak najbardziej.
To Jurkowski to ja nie wiem, to muszę chyba ile tych kadencji?
Nie pierwszy,
7, 7.
No właśnie, no miałam powiedzieć.
Ale nie była, ja wiem, że jest, ale nie wiem, była pani
7 razy 4, 21.
Było po zaświadczeniu, bo ja widziałam, jak wychodziło z
Tak? No, 28 lat.
Tak?
urzędu, to na pewno ona była.
No mówię o tym,
No.
E?
Dobry.
Pewno złotówkę nie
Nie.
Otworzyć trochę okna, jak Państwo sądzą?
Nie wiem, bo jest strasznie duszno na dworzu, więc nie wiem, czy to dobrze, czy nie gorzej.
A, czyli lepiej, żeby nie było. Dobra.
Na dworze jest gorzej.
Nie wiem, czy nie odniesie to odwrotnego efektu.
No właśnie dlatego pytam, nie rządzę się sama, bo...
Weź jeszcze jedną A, to mi trochę nalej.
Trochę ciepełka wpuścić.
Zimno ci?
Troszkę.
To sama się ubrała.
Tosia siedzi koło ciebie, Paula siedzi koło ciebie.
Jedź.
Coś słabo grzeją te dziewczyny.
Przestań, przestań.
Może ci kolanko
Słucham?
Dzień dobry,
Przestań mnie
pomasuję, to ci się cieplej zrobi.
będzie lżej.
Wiesz. No nie, to nie ma
Hmm? Tak, może nie przyszło.
Tutaj dałem telefon.
Nie przyszło mi. Z tego
Zaraz
z tej drugiej uchwały, z biura projektowego.
To musisz zaktualizować. A tu tutaj coś przystąpienia.
Tutaj przyleciała babcia, tam
Nie,
Będziemy musieli zrobić.
tutaj tam
No i no
w samochodzie telefon odbieramy.
Ja to
Ale bo kiedy?
Dzisiaj będzie ta skarga, czekam na sesję.
Nie.
Nie.
Dopiero w sierpniu. Czy do kiedy mamy na to o ten
Dąbrowę?
30 dni.
5 sierpień jest ostatnim terminem.
No to maksymalnie tego musimy zrobić. Nie.
Ale to nie oznacza, że Państwo muszą podejmować uchwałę, bo niepodjęcie uchwały jest milczącą zgodą na zatwierdzenie tego rozporządzenia zarządzenia.
Miciu, musisz zwołać komisję za tydzień.
Ale jak nie wpłynęły żadne
Proszę Państwa, tu się zmieniło tyle, taka jest różnica między tym, co było przedtem zarządzenia Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska, a tym, co jest teraz, że jest wprowadzony plan cele działań ochronnych w obszarze Natura 2000 i dodaje się tylko ten załącznik. Ja rozsyłając te informacje, tak.
Napisałaś to.
Nie ma. Nie ma tego załącznika, może dlatego to mi się nie otworzyło.
Ale wysłane było drugi raz chyba.
No i ja przekażę.
No tak, ciebie przesłać to.
To mi się to nie otwiera.
Przepraszam, że tak brzydko, dobra?
120, 30, tak, bo ja to już na głowie, tak?
Przepraszam.
No, ta super. A to jest, nie zdążymy w inny sposób, czy jakoś inaczej?
No ale to jak nie wpłynął żaden wnioski, to trzeba debatować?
Nie, ale nikt nie napisał żadnego maila w sprawie ewentualnych uwag do dzisiaj.
Nie. Jeszcze przed chwilą sprawdzałam, nic.
A to mówisz, Miciu, jeszcze raz?
No to już mówisz, że za tydzień komisja, tak?
To znaczy nie ma żadnych uwag, więc, ale to dobrze by było zrobić komisję, żeby ewentualnie no odnieść się, czy będziemy podejmować uchwałę, czy nie w tej sprawie, wiesz.
No ale będzie jakaś sesja kiedyś, to można komisję zrobić.
Ale i do 5 sierpnia musimy podjąć uchwałę. Jeżeli będziemy chcieli podjąć, to do 5 sierpnia.
Tak?
No ale jak nie podejmiemy uchwały, to też jest okej.
No to i też jest dobrze, no jest napisane w tym piśmie, tak?
Jest milcząca zgoda na to, bo mówię, ja wysłałam, żebyście Państwo sobie przeanalizowali, co było i co przysłali, jakie propozycje, tak? Zmian znaczących tu żadnych nie mają.
No to jest ważne.
Halo, Sławku?
Ale
Proszę Państwa, jest transmisja uruchomiona.
nas obejmuje
No dla mnie co różnica w załącznikach, to jest załącznik.
Komu to? No, tu 8 osób jest. Zapraszamy.
Zapraszamy z tej strony.
Przepraszam, spóźnienie, ale stanęłam na światło.
Czekamy na Dorotkę. Witam Państwa w nadzwyczajnej sesji ósmej kadencji Rady Gminy Radziejowice. Przeczytam proponowany porządek sesji. Pierwszy punkt: otwarcie posiedzenia i stwierdzenie prawomocności obrad. Drugi punkt: zatwierdzenie proponowanego porządku obrad. Trzeci punkt: podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy najmu lokalu użytkowego w nieruchomości położonej przy ulicy Kubickiego 3 B w Radziejowicach na okres łączny powyżej 3 lat w trybie bezprzetargowym z dotychczasowym najemcą. Czwarty punkt: podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obejmującego fragment miejscowości Radziejowice i Radziejowice Parcel. Piąty punkt: zakończenie obrad. Na sesję spotkaliśmy się tutaj na wniosek wójta gminy Radziejowice. Przeczytam wniosek. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca o samorządzie gminy proszę o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Radziejowice w związku z koniecznością podjęcia. Pierwszy punkt: uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy najmu lokalu użytkowego w nieruchomości położonej przy ulicy Kubickiego 3B w Radziejowicach na okres łączny powyżej 3 lat w trybie bezprzetargowym z dotychczasowym najemcą. Drugi punkt: uchwały w sprawie zmiany uchwały o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obejmującego fragment miejscowości Radziejowice i Radziejowice Parcel. W związku z tym otwieram posiedzenie i stwierdzam prawomocność obrad. Na 15 radnych 8 osób jest obecnych. Przejdziemy do punktu drugiego. Zatwierdzenie proponowanego porządku obrad. Będziemy głosować imiennie, nie będę wyczytywać, kto jest za, przeciw bądź się wstrzymał. Mieczysław Bielak.
Za.
Marek Leja.
Za.
Grażyna Górka, jestem za. Beata Trzaskowska.
Jestem za.
Jolanta Leczkowska.
Wstrzymuję się.
Paulina Partyka.
Za.
Barbara Michałowska. Ewa Stępień, a nie ma. I pani Ewa Ignaszak.
Wstrzymuję się.
W związku z tym, że podczas głosowania porządku obrad musi być większość bezwzględna, w związku z tym musimy zrobić przerwę w obradach, dopóki nie dojdą jeszcze inni radni.
Pójdziesz,
Ile musi być na
No, ani nie ma pani nie ma.
Bo się też nie ma.
No to sesję.
Albo
Tak.
i ciebie do
Zatrzymaj.
Bo się mówi
Zatrzymaj transmisję.
Tak? To
Tak.
Wojna? A ja zacząłem.